Ale to był cyrk. To miała być zwykła rozmowa o relacjach między rządem a prezydentem, ale już po kilku minutach w studiu zrobiło się gorąco. Tobiasz Bocheński z PiS usiadł naprzeciwko wysłanniczki Donalda Tuska, która od początku próbowała narzucić narrację o winie prezydenta Nawrockiego. Problem w tym, że trafiła na kogoś, kto zna fakty lepiej niż propagandowe hasła. Bocheński zachował spokój, nawet gdy jego rozmówczyni zaczęła podnosić głos i powtarzać rządowe slogany. Punkt po punkcie wykazywał, że to nie prezydent, a rząd Tuska łamie konstytucyjne zasady współpracy, próbując pozbawić głowy państwa wpływu na kluczowe decyzje dotyczące bezpieczeństwa Polski. Kiedy padły słowa o tym, że premier koordynuje kontakty prezydenta z armią, Bocheński nie wytrzymał i z chłodną precyzją przypomniał, kto w Polsce jest zwierzchnikiem sił zbrojnych. Jego argumenty były tak mocne, że w pewnym momencie wysłanniczka Tuska dosłownie wybuchła na wizji, tracąc nerwy i próbując przerwać rozmowę. Zaczynajmy.
Zapałkami bawi się Donald Tusk w szczególności, że to on odmówił prezydentowi spotkania z szefami służb specjalnych w czasie, kiedy Polska chyba wiadomo w jakiej sytuacji geopolitycznej, nikt nie musi,
Ale po co pan kłamie, panie pośle?
Chwileczkę, chwileczkę.
niech pani powstrzyma swoje.
Pani minister, odpowie pani.
Po drugie, dlatego, że Donald Tusk nagrał ten filmik, wciągając służby specjalne i całą debatę publiczną w ten temat. Jeżeli by panowie...
Państwo, proszę się nie gniewać, ale nie byłoby szczególną tajemnicą, jeżeli prezydent daje nominację w armii, daje nominację w policji, w Straży Granicznej, w Straży Pożarnej, a nie daje w służbach specjalnych, to my jako dziennikarze dla państwa byśmy się szybko tego dowiedzieli, więc ta sprawa i tak by wypłynęła.
Ale nie jestem co do tego aż taki przekonany jak pan redaktor, więc zrobił to Donald Tusk i doprowadził do tej wojny o służby specjalne na X-ie, co jest też pokazem, że nie dorasta do swojej funkcji i pełnienia tego urzędu w tym momencie.
Tobiasz Bocheński. A ja jestem.
I jestem zaskoczony, jak pani Kluzik-Rostkowska tutaj podskakuje w tej sprawie.
Ale bez...
Nie podskakuję, panie pośle.
Dlatego, że to jest dokładnie to samo, co Donald Tusk robił świętej pamięci Lechowi Kaczyńskiemu, odbieranie samolotu i nieuznawanie prerogatyw prezydenckich, udawanie, że prezydenta nie ma.
Panie pośle.
Robi dokładnie, wszedł w te same kolejny i robi dokładnie to samo, tylko że niestety teraz
A czy pan...
Porozmawiajmy o nominacjach.
Chwileczkę, chwileczkę.
sytuacja geopolityczna jest o wiele bardziej niebezpieczna, a prezydent Rzeczpospolitej jako głowa państwa nie jest podwykonawcą woli Donalda Tuska, tylko Donald Tusk musi nauczyć współpracować dla dobra
136 osób.
Panie pośle,
Rzeczpospolitej.
Proszę nie podskakiwać, panie pośle, jeśli już używamy tej retoryki.
jako prawnik, gdyby pan zechciał powiedzieć, na jakiej podstawie prezydent, i tutaj chcę być precyzyjny w tych sformułowaniach, bo takie pismo zostało udostępnione, zaprasza na odprawę przedstawicieli służb.
Dokładnie to samo.
Proszę to posłuchać.
Na jakiej podstawie prawnej zaprasza na odprawę?
O właśnie. Bo myślę, że to jest cały problem.
Panie redaktorze, kwestia, czy to będzie się nazywało spotkanie tête-à-tête, spotkanie z
Nie.
Nie, to jest istotne bardzo.
szefami służb czy odprawa, to naprawdę...
Nie, chwileczkę. To pisze pana kolega Zbigniew Bogucki, były poseł Prawa i Sprawiedliwości, dzisiaj szef kancelarii prezydenta.
Czyli panu...
Szanowny panie pułkowniku, do jednego z szefów służb, że zaprasza na odprawę z prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej.
No i państwo uważacie, że szefowie służb mają się nie spotykać z prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej, tak?
Nie, pytam,
Nie.
Tak?
drodzy państwo,
Tak?
Zaraz wyjaśnimy.
pytam pana, gdzie są przepisy, które dają prezydentowi prawo do przeprowadzania odpraw z szefami służb?
Panie redaktorze, to jest kwestia semantyczna, to nie ma żadnego znaczenia, nie ma żadnego kluczowego znaczenia w tej sprawie.
No tak.
Znaczenie kluczowe ma to, że polski rząd odmawia prezydentowi spotkań z szefami służb specjalnych, kiedy na wschód od naszej granicy toczy się wojna. Jest to tak łopatologiczne i proste i niebywałe i analogiczne do tego, co było robione świętej pamięci Lechowi Kaczyńskiemu. Jak ktoś nie widzi porównania i nie widzi, że Donald Tusk robi dokładnie zawsze to samo w własnym interesie, próbując działać na rzecz Koalicji Obywatelskiej, mając w nosie interes Polski, to naprawdę jestem zatrwożony.
Wie pan co, dobrze, chwileczkę, drodzy państwo, ja się odwołam, chwileczkę.
Panie pośle, czy ja mogę się odnieść, bo to już...
Tomasz Siemoniak, koordynator specsłużb. To nieprawda, że służby specjalne nie przekazują informacji prezydentowi.
No to nieprawda, no.
Otrzymują tak samo jak poprzedni stosowne informacje, podobnie jak jego uprawnieni urzędnicy kancelarii. Współpracę prezydenta ze służbami regulują przepisy, które nie przewidują indywidualnych odpraw prezydenta z szefami służb. To tyle Tomasz Siemoniak. Joanna Kluzik-Rostkowska. Czemu pani podskakuje?
Znaczy, ja, żeby była jasność, ja nie podskakuję.
Nie, ale ja widziałem, że nie podskakiwała. No siedzę obok, nie było w ogóle tego typu rzeczy.
Po kolei. Prezydent uprawia polityczną gangsterkę.
No.
Mamy sytuację, w której są pewne normy, obyczaje. Myślę, że tutaj
Pan minister Rzepecki.
pan minister Rzepecki to potwierdzi. Nigdy nie było takiej sytuacji w czasie, kiedy prezydentem był Andrzej Duda. Jest
Trzeba zacząć od tego, że
Panie ministrze, proste pytanie zadałem.
panie redaktorze, nie mam takiej wiedzy szczegółowo, natomiast mogę powiedzieć, że pamiętamy wszyscy kwestię ambasadorów, gdzie premier Tusk wywoływał polityczną awanturę, osłabiając naszą pozycję na arenie międzynarodowej. Tak samo dzisiaj premier Tusk w mojej ocenie destabilizuje państwo. Jest to niepoważne zachowanie, gdzie w kontekście służb specjalnych i innych służb funkcjonujących w naszym kraju premier Tusk wychodzi do mediów społecznościowych i na platformie X atakuje głowę państwa. Prezydent jest głową państwa i w mojej ocenie ma prawo spotykać się z kim chce, również z szefami służb specjalnych.
To jest to poza sporem. Pytanie, panie ministrze, chwileczkę. Panie ministrze,
Kolegium do spraw
Tylko, a premier tu...
To jest poza sporem, że prezydent może się spotykać z kim chce, natomiast pytanie, czy szefowie służb wedle ustawy, którą cytowaliśmy, mogą się zgłaszać na odprawę do prezydenta. To jest to pytanie.
W mojej ocenie tak. I generalnie o służbach specjalnych powinniśmy mówić jak najmniej. Nie
No mówimy jak
No to i dlatego te
powinno być to
najwięcej.
136...
wyciągane na światło dzienne. A kto wyciąga to na światło dzienne? Donald Tusk. I wie pan, panie redaktorze,
Nie, ale co za...
Łukasz Rzepecki.
co będzie dalej? Za chwilkę politycy Platformy Obywatelskiej odpalą słynny zegar, tak samo jak było to rok temu w październiku, gdzie premier Tusk mówi jeszcze 299 dni do końca kadencji prezydenta Andrzeja Dudy. Dzisiaj będzie za chwilkę to samo, gdzie politycy Platformy, a może i sam premier Tusk, żeby znów nakręcić swój
O czym my rozmawiamy? O zegarze? Rozmawiamy o... Halo, panie
Ale panie ministrze,
elektorat,
pośle, panie
chwileczkę. Do czasu...
odpali zegar i powie jeszcze 1725 dni do końca kadencji prezydenta
ministrze,
Dobrze, mam
Nawrockiego.
rozmawiamy o 126 młodych.
pytanie, drodzy Państwo.
Nie podpalajcie Polski, bo właśnie przez takie wasze zachowania cierpią ci młodzi oficerowie.
Mam pytanie do pana posła Bocheńskiego.
A wystarczyło podpisać.
Drodzy państwo, mam pytanie do pana posła Bocheńskiego.
Wystarczyło podpisać. I nie byłoby tematu.
Słyszeli państwo,
Prezydent by podpisał, nie byłoby tematu.
Tak, dla państwa wszystko, tylko do podpisu się skłania.
panie ministrze, słyszeli państwo, że pan prezydent chciał się spotkać z szefami służb i zablokował nominację w Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i w Służbie Kontrwywiadu Wojskowego. Ja przytoczę słowa, które Sławomir Cenckiewicz, tutaj wielokrotnie wspominany, w ostatnim czasie mówił o szefie SKW Jarosławie Stróżyku, z którym podobno prezydent chciał się spotkać. Jest pośmiewiskiem Cenckiewicz o Stróżyku. Poziom intelektualno-erudycyjny Stróżyka jest od lat owiany legendą. Tekst napisał taki w Gazecie Polskiej. Co łączy obecnego szefa SKW Jarosława Stróżyka z rosyjskim rektorem putinistą oraz kierującym Uniwersytetem w Siedlcach prosowieckim pułkownikiem WSI? Gdyby w Polsce Tuska rzeczywiście zwalczano wpływy rosyjskie i białoruskie, to wiedza, jaką państwo polskie posiada o Uniwersytecie w Siedlcach, uniemożliwiłaby wyznaczenie Stróżyka na stanowisko szefa SKW. Ostatni element zarzucił mu komunistyczną przeszłość, bo idąc do wojska przysięgał wierność rządowi PRL, walkę z imperializmem i stanie nieugięte na straży pokoju w braterskim przymierzu z Armią Radziecką. Był rok 87, a Stróżyk został wzięty do wojska, miał lat 18. I ja, panie pośle, mam uwierzyć, że ten, przepraszam, panie generale, według was idiota i rosyjski szpion miał być podjęty przez pana prezydenta na poważne rozmowy o bezpieczeństwie państwa?
Skoro został wyznaczony przez premiera Tuska, no to akurat w życiu publicznym to nie rozmawiamy z tym, kogo lubimy albo cenimy, tylko z tymi, których musimy.
Czyli z idiotą i ze szpiegiem.
Ale w życiu publicznym tak się nie obraża chyba.
Ale obrażać możemy.
Ale właśnie i chciałem tutaj tylko krótko jakby
No właśnie, ciekawe,
Tobiasz
podsumować.
co pan
Bocheński.
Polska polityka jest teatrem groteski.
poseł powie.
Państwo, po pierwsze, rozdzieracie szaty nad służbami specjalnymi, ale jesteście tymi, którzy właśnie przywrócili do służb specjalnych ludzi, którzy pili wódkę z agentami FSB. To po pierwsze. Po drugie, państwo chcecie powiedzieć, że wyznaczyliście takich generałów i takich szefów służb specjalnych, że jak pójdą
Jakieś konkrety.
Ale proszę nie krzyczeć, spokojnie, panie pośle, spokojnie, spokojnie, spokojnie,
wypić kawę i napić się wody z prezydentem Nawrockim, to przestaną podlegać Donaldowi Tuskowi i stracicie kontrolę nad służbami, ponieważ są takie orły.
spokojnie.
I po trzecie, pani poseł Sroka, koleżanka Zembaczyńskiego i Treli, poucza mnie A w sprawie savoir-vivre w polityce jest to
Drodzy Państwo,
Nie, to ja zacytuję teraz.
komedia
Proszę nie
panie pośle, nie,
i jest to groteska.
podskakiwać. Proszę nie podskakiwać.
panie, chwileczkę. Ja pana pouczałem, jeżeli chodzi o savoir-vivre.
Bo pan redaktor cytował.
Ja pana pouczałem, jeżeli chodzi o savoir-vivre w polityce. I wie pan co, zwrócę jedną uwagę panu.
Każdego pouczam.
Drodzy Państwo, bo powiedziałem, że w armii nominacje były...
Nie, pani.
Chwileczkę, drodzy Państwo. W armii nominacje były, to jest element umowy pana prezydenta z szefem MON-u Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem.
Myślę, że pan na spokojnie sam do tego dojdzie, że to nieeleganckie.
Gwiazdkę generalską kolejną dostał pan generał Michał Sprengel. Gratulujemy, panie generale. Teraz właśnie przy okazji 11 listopada. To jest bliski współpracownik Antoniego Macierewicza, generał, który ma w życiorysie WSI, panie pośle.
No strasznie.
Ale panie redaktorze, z tego co pamiętam, zgodnie z jednym z wyroków sądowych, nazwanie, tak jak pan Żulczyk został uniewinniony, ponieważ nazwanie prezydenta Rzeczypospolitej debilem jest dopuszczalnym dyskursem politycznym, to nie widzę w wypowiedzi pana ministra Cenckiewicza
Co teraz, panie pośle? Dobrze, ale co z tym WSI, panie
Ale
niczego złego.
pośle?
nie, chwileczkę, ale ja panu przytoczyłem, bo pan tu powiedział o tym powrocie komunistów, to ja przytoczyłem panu
No taka sytuacja, no. To dobre to WSI czy złe, no? Ja bym chciała wiedzieć,
A tam w Trybunale nie ma,
nowego generała po WSI.
jakie minister Cenckiewicz.
Nikt to nie
Joanna Kluzik-Rostkowska.
a w Trybunale Konstytucyjnym nie ma tam jakichś
Dobrze, słuchajcie,
Drodzy Państwo, Joanna Kluzik-Rostkowska.
działaczy PZPR?
jeszcze jedna rzecz, którą trzeba tutaj powiedzieć wprost. Prezydent, zapraszając szefów służb, wyznaczając im godzinę z pominięciem premiera, napisał, że chce rozmawiać o ważnych sprawach dla bezpieczeństwa Polski. Nie było słowa na temat tych nominacji, których nie było. W związku z
Ale
Jasne.
tym nie
No faktycznie, bo na temat bezpieczeństwa nie mogą rozmawiać.
jest prawdą to, co powiedział prezydent w filmiku na Twitterze, że chciał rozmawiać z poszczególnymi, ponieważ w piśmie, które
Skąd pani to wie?
mamy to pismo.
kierował, nie było o tym mowy.
Drodzy Państwo, pani...
To jest rzecz, żeby była jasność. Tutaj zastosowano odpowiedzialność zbiorową wobec 136 młodych ludzi, którzy mieli być nominowani na pierwsze stopnie
136.
Wie pan co,
oficerskie.
Po zakończeniu rozmowy w studiu wciąż czuć było napięcie.
jeszcze
Tobiasz Bocheński nawet nie musiał podnosić głosu, wystarczyły konstytucja, logika i zdrowy rozsądek, by pokazać, jak bardzo obecny rząd próbuje przekroczyć granice prawa i kompetencji. Wysłanniczka Tuska próbowała ratować sytuację, ale było już za późno. Argumenty Bocheńskiego brzmiały zbyt jasno, zbyt mocno i zbyt prawdziwie. To nie był atak, to była obrona zasad, o których wielu polityków w Warszawie zdaje się dziś zapominać. Ten wywiad to przypomnienie, że rola prezydenta to nie dekoracja, a realna odpowiedzialność za bezpieczeństwo Polski. A każda próba ograniczania jego kompetencji to uderzenie w państwo, nie w człowieka. I właśnie dlatego takie rozmowy są potrzebne, żeby pokazać, kto mówi prawdę, a kto tylko powtarza partyjne slogany, bo jak udowodnił Bocheński, w starciu z faktami nawet najbardziej agresywna propaganda po prostu się rozpada.